Chciałbym pójść z tobą na studniówkę. I tylko z tobą.
No, w sumie nikt mnie jeszcze nie zaprosił, więc... Zrobiłeś to z gwiazdką?
No właśnie chyba zrobiłem, bo robiąc przez części nie mogłem wyznaczyć tej całki, ale przez podstawienie wychodzi w trzech krokach. No zobacz no. Jeszcze tego nie mieliśmy, ale jeżeli podstawimy za logarytm z x u, to pochodna u wynosi jeden przez x. Tu mam całkę jeden przez u du równa się logarytm naturalny z u plus c równa się logarytm naturalny z logarytm naturalny z x plus c.
Wow. Słyszałam, że tak jak ja idziesz sam na studniówkę.
Rozwiązuję dylematy, matematyczne schematy, twierdzenie Hajnego oraz sposób Koziego. Robię całki, kresy pochodne i wykresy, tworzę losujące automaty, definicje, aksjomaty.
Kombinatoryka, analiza i logika razem z funkcją kwadratową nie są dla mnie nie wiadomą. Stosy jest schemat Hornera albo wzory Kramera.
Rozwiązuję wielomiany, bo w tym jestem zakochany. Jak ułoży ktoś zadanie, to ja znajdę rozwiązanie. W moich myślach krążą liczby, statystyki i wyniki, logarytmy, algorytmy, wyrażenia, odchylenia standardowe.
Prawdopodobieństwo niezerowe. Zaczynam rysować okrąg, a kończę na odcinku. Dzielę w pamięci do ósmego miejsca po przecinku. Na zadania mamy chęci, bo
Matma mnie kręci.